No dobrze. Dziś jest czwartek. Oprócz tego, że jest to dzień po meczu Polska-Anglia, Polska-Irlandia, Maciej Żurawski, Maciej Żurawski, to jest on jeszcze ważny z innego powodu. Zadziwiony słuchacz poinformował mnie na drodze e-mailowej, że czwartek jest dniem bez stron w niektórych urzędach państwowych. Dzień bez stron polega na tym, że urzędnicy pracują i nie mają czasu przyjmować petentów, czyli tak zwanych stron. Taki petent, czyli strona, idzie na przykład w czwartek do Urzędu Stanu Cywilnego, wchodzi do pokoju, a urzędniczka mu mówi, niech strona wyjdzie, dziś czwartek, dzień bez stron, dziś pracujemy i nie załatwiamy. Tak go załatwię. Petent chce wyjść na stronę, ale też nie może, zamknięty jak dzień bez stron, to dzień bez stron. I on mi się nawet spodobał ten zwyczaj wprowadzający dzień bez stron i słusznie uważam, że można go rozciągnąć taki dzień bez stron na przykład na sąd. Nawet więcej, w sądzie można by wprowadzić taki przepis, że każdy dzień jest tam bezstronny. Z drugiej jednak strony nie wszędzie powinien taki dzień bez stron obowiązywać. Nie można wprowadzać dnia bez stron na świecie na przykład. Nie wyobrażam sobie świata bez stron. Podróżnicy poczuliby się zagubieni. Taki podróżnik chce wyruszyć gdzieś i się zastanawia. Może by tak na wschód się udać. Patrzy, nie ma wschodu. To próbuje na zachód. Zachodu też nie ma. To samo z południem i północą. Patrzy na kompas, a tam igła na sztorc stoi i nic nie wskazuje. Gdyby na świecie obowiązywał dzień bez stron, jak w naszych urzędach zanikłoby podróżnictwo jako takie. A wracając do urzędów, to słuchacz sugerował mi, żebym coś zrobił z tym czwartkiem bez stron w niektórych urzędach. A, a co ja będę robił? Dzisiaj czwartek.